Witam serdecznie na kanale. Ja jestem Arrakis, a to jest siódmy odcinek z gry God of War Ragnarok New Game Plus. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tajemniczym więźniem, o którym wspominał Mimir. Zapraszam do oglądania.
A, po wyłączeniu platform atmosfera wydaje się przyjemniejsza.
Nie wydaje się. Jest.
A, masz rację. Dzięki, bracie.
Sumujemy i obadamy sobie tą wyspę.
Klucz do drzwi strażnicy powinien być gdzieś na tej wyspie.
Przysługa Ciężar Łańcuchów właśnie się rozpoczyna. I bardzo fajne jest to, że nasz tajemniczy więzień ma swoją własną, prywatną, osobistą przysługę, którą oczywiście z miłą chęcią ogarniemy. Okej, lecimy. Polecimy w tą stronę. Tutaj mamy przeszkodę do ogarnięcia. Elegancko. I wyjeżdżają małe gagatki, którymi również z miłą chęcią się zajmiemy.
Patrz!
Ładnie.
Wyłażą z tego gniazda!
I mamy gniazdo. To gniazdo trzeba zniszczyć. No i wraz z gniazdem zginęły wszystkie pełzacze. Cudownie. Cóż my mamy? Mamy wybuchajkę elegancko, mamy ceramikę i mamy wrota, których nie otworzymy. Tak więc zajmujemy się przeszkodą i pędzimy dalej. Tym razem po krawędzi. Pięknie. Elegancko po tych starych, zniszczonych belkach dostaniemy się do środka fortecy i, i ogarniemy kolejne gniazdo pełzaczy.
Można się tu przebić przez ziemię.
Elegancko. Mamy element do rozpizgania. Tutaj mamy denata z jakimś giftem dla nas, który oczywiście sobie weźmiemy. No i mamy furtkę, którą możemy otworzyć.
Pięknie i zabieramy się za koło. Opuścimy na dół windę. Pięknie.
To koło zębate. Możesz je zamrozić. Może ten dźwig zabierze nas wyżej. Z góry łatwiej będzie się przebić przez ziemię.
I lecimy po gifta od Denata. Zapewne będzie to srebro, aczkolwiek i tak będziemy się cieszyć. Pięć koła, całkiem rzeźko. Wracamy z powrotem. I proszę bardzo, lecimy, zajmiemy się tą spękaną częścią gleby.
Hej, a może wespniemy się do dźwigu?
Oczywiście musimy dostać się na dźwig. Młody ma rację. No i zrobimy to tędy. Elegancko jesteśmy na dachu. Lewiatan wrócił.
Przebijesz się stamtąd przez ziemię?
No i pędzimy. Dzień dobry, dzień dobry. Elegancko, przeciwnik pokonany.
Mimirze, czy to to? Tutaj?
Ogarnijmy sobie ceramikę. Z ceramiki szał nie wyleciał, szkoda. Myślałem, że wyleci kamień z szałem. Tak więc ogarniamy skrzynię.
Tego klucza szukaliśmy. Ruszajmy do tej strażnicy przy brzegu.
Mamy klucz, tak więc pędzimy do zamkniętych drzwi.
Czego nam nie mówisz?
Proszę tylko, żebyś mi zaufał.
Mimir na chwilę obecną nie jest zbyt rozmowny, ale później wszystko się ładnie wyjaśni. Na razie pędzimy do strażnicy. Wbijamy się na ścianę i lecimy na piętro.
Słyszysz to?
Nie.
Słyszałem głos.
Chodźmy dalej. Bracie, włóż klucz do zamka.
Za moment, kolego, za moment. Najpierw rzeczy do zniszczenia. Wrota otworzone. Wchodzimy do środka
Dobrze. Mógłbyś teraz mocno uderzyć w ten bęben?
i ogarniemy bęben. Tak. Młody, strzelaj i niech się dzieje.
Co? To jego głos słyszałem.
Liczyłem, że udało mu się uciec, ale będziemy musieli go uwolnić.
Co to jest?
Lynbakr. Schwytałem go dawno temu.
Tak więc mamy wielkiego lębakra. Tak. Wielki wieloryb, uwięziony, no więc trzeba będzie mu pomóc, nie ma innej opcji. A ewidentnie Mimir ma wyrzuty sumienia. Tak więc jednocześnie pomożemy Lębakrowi i Mimirowi. No i to cieszy, no i to cieszy. Wskakujemy do łajby, płyniemy. Płyniemy do naszego wieloryba. Musimy znaleźć przystań i ona jest tam, dokładnie. Flaga ładnie trzepocze na wietrze, więc tutaj przycumujemy, jak tylko zniszczymy sobie tą beczkę. No i płyniemy, płyniemy, cumujemy i uwalniamy naszego zwierza. Lecimy.
To stworzenie. Zniewoliłeś je.
Ano.
Ale dlaczego?
Bo byłem młody i głupi i nie miałem pojęcia, jak to jest zostać uwięzionym na długie lata w miejscu, gdzie nie da się zająć myśli niczym, prócz bólu.
Jalfa!
Ale oberwałeś! Wszystko gra?
Za tobą, ojcze!
Elegancko poskładani, z małymi trudami, ale poskładani to najważniejsze. Ogarnijmy sobie resztę skamieniałych draugrów i pędzimy tędy. Tak, mamy kolejną ceramikę wybuchającą. W ten oto sposób dostaliśmy się do pierwszej liny.
No tak, płetwy też spętaliśmy. Czy mógłbyś...
Oczywiście, Mimir.
Spokojnie, spokojnie.
Topór powrócił.
Ten stwór cierpi.
Pierwsza płetwa uwolniona.
Zaraz go uwolnimy.
Ale zawsze będzie spętany. Obaj dobrze to wiemy.
Teraz druga płetwa. Może za tymi skałami jest jakaś ścieżka.
Pędzimy do drugiej płetwy, ponieważ ją również musimy uwolnić.
Atak nad tobą!
Elegancko.
Jesteś na mnie zły, prawda, bracie?
Pamiętam, jak to było mieć jarzmo wokół szyi. Nie życzę tego nikomu.
Wchodzimy do góry po łańcuchu i, i mamy tablicę ogłoszeniową. Elegancko.
Coś nowego?
Tak, zasady pozyskiwania zasobów. Elegancko. Młody ustawił się w tym miejscu, tak więc to jest główna ścieżka. Dlatego my w pierwszej kolejności lecimy do góry. Cztery koła srebra wjechały. No i tam mamy kruka. O, i nietrafione. Teraz trafione, pięknie. Mamy gada zabitego. Możemy lecieć dalej.
No i pięknie, mamy skrzynię, mamy fioletowy gadżet. Tak, wiersz Kwasira.
Więcej inspirującej twórczości Kwasira.
To pasuje. Trzeci wiersz mamy znaleziony. Ogarnijmy sobie jeszcze skrzynię. No i lecimy dalej. No i proszę bardzo, kolejna skrzynia. Pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie. No i cóż my tutaj mamy?
Nad tobą! Wróg! Wróg jest ogłuszony!
O, i uciekł. Może być.
Po co go schwytałeś?
Jego tłuszcz był źródłem oleju do lamp Odyna.
Oleju? Do lamp?
Wszelka złość czy nienawiść, które teraz wobec mnie czujesz, nie dorównują temu, jak sam sobą gardzę.
Mamy kolejną linę. Ją również ogarniamy.
Płetwa. Mógłbyś?
Wiem.
Został już tylko ogon.
Uważaj! Gniazdo!
Elegancko, elegancko mamy, mamy granaty.
Gniazdo skrywało jakieś urządzenie.
To pasuje. Otwieramy furtkę. Weźmiemy sobie pierwszy granat i brykniemy się z nim do pierwszej rudy, którą mijaliśmy po drodze, ponieważ blokowała ona drogę do skrzyni. A skrzynią standardowo nie odpuszczamy. Pięknie.
Jest skrzynia, jest tunel, do którego z miłą chęcią wejdziemy. I mamy kolejną porcję srebra. Elegancko. Coś tu ciekawego było jeszcze? Chyba nie, chyba nie. Elegancko i... i, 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 i. I standardowo pomyliłem ścieżki. Dobra, <laughs> wracamy, wracamy do naszego granatnika. No i tutaj mamy kolejną rudę do zniszczenia. Oczywiście uczynimy to. Skrzynia, żużel. No dokładnie. No i szepcząca płyta do kolekcji.
Widzę tam przystań, ale jest zablokowana.
Pięknie. I mamy kolejną rudę do zniszczenia. Tak więc wracamy do naszego granatnika. Weźmiemy sobie jedną wybuchajkę i piźniemy ją właśnie w tą blokującą rudę.
Może dzięki tej przystani dotrzemy do ogona. Wróćmy na łódź.
Pomost odblokowany, możemy lecieć dalej.
Nigdy o nim nie mówiłeś.
Dziwi cię to, że można na starość żałować błędów, które się popełniło?
Nie.
Myślałem, liczyłem, że stwór wyzionął już ducha. Ale najwyraźniej Asowie nie raczyli nawet go dobić, kiedy przestał być przydatny.
My możemy.
Nie, musimy go ocalić.
No i elegancko, tutaj mamy przystań, ale popłyniemy kawałek dalej, gdyż tutaj mamy zasoby, które oczywiście chcemy wyłowić. I, i to by było na tyle. Tam jest kruk, tam jest kruk. Okej. Jakoś go pewnie skilimujemy. W pierwszej kolejności przycumujemy
Dobrze, z tej przystani dosięgniemy ogona.
i uwolnimy ogon naszego wieloryba.
Chcesz ocalić to nieszczęsne stworzenie?
Wiem, jak to jest być tak uwięzionym. Nie mogę go zostawić.
A jeśli nie da się go ocalić?
Nie rozumiem.
Działajmy dalej.
Okej. Dobra, młody, puszczaj wilki.
Za tobą, uwaga!
Róg jest ogłuszony!
O, gdzie my mamy? A te gady jeszcze się zjawiły. Dobra, najpierw zajmiemy się tym dziadem.
Z lewej, trucizna!
Dobra, nie żyje. O, i tutaj mamy jeszcze jednego gada. Pięknie. Pięknie, naprawdę pięknie. Wrócimy się do naszego granatnika. Weźmiemy jedną wybuchajkę, gdyż mamy skrzynię. A nawet skrzynię dwie. Aczkolwiek tylko do jednej potrzebujemy granat.
Dobra, tutaj to było. Lecimy z powrotem. Przebijemy się na drugą stronę i proszę bardzo, ogarniamy. Skrzynia jest już odblokowana. Zabieramy zawartość, czyli żużel. Oczywiście i szepcząca płyta do kolekcji. Pięknie. No i proszę, zdrowie jeszcze leży, bierzemy. I teraz wbijemy się do góry. Pięknie. Ostatnia lina.
Ogon też ma pewnie przykuty. Po tej linie powinniśmy się dostać tam, gdzie zmierzamy.
Jedziemy, jedziemy. Elegancko i ogarniamy ostatnią pieczęć. Ogon
No, jesteś wolny.
uwolniony.
Co się dzieje? Może trzeba go trochę zachęcić? Mógłbyś mnie zabrać bliżej jego oka, bracie?
Przejście odblokowane. I proszę bardzo, mamy kolejną skrzynię. I mamy tak, mamy coś, mamy coś. Czy to jest odblokowane, czy zablokowane?
Wiesz, chyba na razie nic tu nie zdziałamy.
Zablokowane. Fabularnie nie zdobyliśmy jeszcze tej umiejętności, więc będziemy musieli tutaj wrócić. Pięknie, pięknie. Schodzimy na dół. Skakujemy do łodzi i płyniemy do oka naszego wieloryba.
To stworzenie, platformy. Źle się stało Mimirze, ale to wina Odyna.
To żadna wymówka, chłopcze. Ale doceniam te słowa.
O, proszę bardzo. To nie to oko, to oko jest zamknięte, tak więc musimy opłynąć głowę naszego lębakra i podpłynąć do drugiego oka. O właśnie, do tego otworzonego. Pięknie.
No już ty rozdęta bestio! Sio! Nie rusza się. Czemu się nie rusza?
Przyzwyczaił się do swoich okowów.
Ale nie. Jakoś to naprawimy. Trzeba go przestraszyć, przegonić. Czy coś tak.
Nie wszystko da się naprawić. Można mu tylko ulżyć.
Lubi, kiedy wiatr muska mu skórę. Czuję to.
Niech przyniesie mu pociechę.
Ale to nie wystarczy.
Rzadko wystarcza.
No i przysługę mamy ukończoną. No i można powiedzieć, że na chwilę obecną mamy ten rejon ogarnięty. Przysługi zakończone. W tym odcinku skoczymy jeszcze na jedną plażę, ogarniemy sobie jedną skrzynię Norn i odcinek zakończymy. Pytanie, gdzie ta plaża była? Hmm. O, to jest chyba ta plaża. Elegancko.
Halo? Ha, nikogo nie ma.
Nikogo nie ma, dokładnie nikogo nie ma. Mamy nagrobek, z którym się przywitamy, ale to w późniejszym etapie gry. Mamy skrzynię Norn.
Pięknie. Jeden dzwonek opadł. No i jedziemy. Pięknie. Lecimy. Udało się. Udało się. Pasuje. Zabieramy zawartość skrzyni. Czas odnowienia, proszę bardzo, nam się zwiększa o dwa punkty. Moi drodzy, no i w tym odcinku to by było na tyle. Wielkie dzięki za to, że dotrwaliście do końca. Wielkie dzięki za to, że gramy tutaj wspólnie razem. Mam nadzieję, że seria Wam się podoba. Tymczasem trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!